Pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie. Powiedzieć, że był nieudany dla Polaków, to powiedzieć trochę nic. Oczywiście 10. miejsce Pawła Wąska, powiedzmy, że <laughs> uratowało trochę sytuację i kupiło trochę czasu, jak pisał dziennikarz sport.pl Łukasz Jachimiak, kupiło trochę czasu dla Thomasa Thurnbichlera. No bo wszyscy się zajęli trochę czymś innym niż tylko obrazem całej polskiej kadry, a gdyby nie ten sukces, gdyby nie ten niezły wynik w postaci obecności w najlepszej dziesiątce Pawła Wąska, no to sytuacja wyglądałaby niemalże tragicznie. Moglibyśmy mieć tylko jednego zawodnika w finałowej serii zawodów, a to wynik absolutnie nie do zaakceptowania, zwłaszcza w tak wielkiej imprezie jak turniej czterech skoczni. No, czym się możemy w miarę pocieszać, to tym, że jeszcze te trzy konkursy, że jeszcze może być lepiej i że ta regularność nie była ostatnio siłą Polaków, więc no może to też pójść w drugą stronę, czyli mogą się nieco odbić po prostu w kolejnych zawodach. Natomiast zastanawia mnie, czy Polacy rzeczywiście ufają Thomasowi Thurnbichlerowi na tyle, żeby nawet jeśli Austriak ma dobre pomysły i dobre intencje, no to czy by potrafią po prostu realizować te pomysły zgodnie z jego wskazówkami, bo wygląda na to, że jest gdzieś tutaj na tej linii po prostu duży, duży problem. To już było widać przed sezonem, ale teraz się to uwidacznia jeszcze bardziej. A świętują rodacy Thomasa Thurnbichlera, czyli Austriacy, no są w niesamowitym gazie, robią sobie niemalże z tego turnieju czterech skoczni własne mistrzostwa kraju. No i tylko pytanie, który z nich tak naprawdę tutaj będzie w stanie wygrać i przełamać passę 10 sezonów bez Złotego Orła dla Austrii. W tym momencie liderem jest Stefan Kraft. Wydaje się, że się obudził na dobre, ale za nim jest przecież ta świetna dwójka z poprzednich konkursów Pucharu Świata, czyli Jan Herli, Daniel Tschofenig.